Siema mordy, dzisiaj gramy w M M dwa w Robloxie, tak, dokładnie, nie było dawno Robloxa, tak oto wyglądam. No czemu mi S nie działa? Brick, brak, barabum. Loading map, dobra, lecimy. Bim, bam, bum, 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 bam, bim. Nie pytajcie widzowie czemu. Innocent, Jupi, nie, nienawidzę swojego życia. Cały, czemu od trzech rund cały czas trafiam na tą mapę? Wytyfy. Nie, ja, ja może podziękuję, okej? Ja tutaj są schody, chciałem iść na samą górę. Bo na pewno nikogo nie... Myślałam, że ktoś już tutaj leży. Nie, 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 nie. Kur... No wiedziałem! No wiedziałem, nie? Nie. Widzowie, ja czegoś dostałem. Czemu ja wiedziałem, że on to zrobi, ale i tak zostałem? No wytyfy, jestem głupi. To były tysiąc, tysiąc monet. Was coś boli? A spectate, sprawdźmy, co się dzieje. Wow, jaki chłop ma cela, gdzie jest szeryf? Szeryf żyje? Brick back barabum. Dobrze, uciekaj mu! Uciekaj! Jest! Dobrze! Dobrze, uciekać. Uciekać. Uciekać od niego. Widać, że grasz tak. Też fajna opcja. Dobra, to jest szeryf. No strzelaj do niego, po to masz... Po, po to, to, po to masz ten pistolet, debilu, żeby strzelać do tego. Bardzo się tutaj dzieje, proszę państwa. Bratek jest upośledzony.
B... Jacy waleni idioci steamowali się. Biedna Shadow Queen dwadzieścia trzy. Czy on myśli, że on jest jednym z morderców? Czy on jest jednym mordercą? No on jest debilem. No, no i czas się skończył. Aha. Trzeba było strzelać, debilu. A nie się obijać. Jak ostatni szmaciar. Jak ostatnia szmaciana lalka. Walony idiota. Nie, nie chciałem na to zagłosować. Bim, bom, bam, bam, bim, bom, bam, bam. Image teaming and still losing. Coś, coś takiego, nie wiem. Nie wiem, jestem upośledzony, nie umiem czytać, okej. O, da się. To gdzie by tutaj pójść? Ile tu ludu? Ile tu ludu? Za chwilę ko- kogoś rozwali, prawda? Mogę się założyć, że tak. Hmm. Ej, serio, ja nie wiem, jak on może być impostorem. Hej, I, I, O, bim, bam, bum, bam, bum, bam, bim.
cztery na jeden Shadow Chuj dwadzieścia trzy. I co ty na to powiesz? Bim, bam, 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 bum, bam, bam. Bim, bam, bam. Bum, bim, pim, pim, bum, bim, bam. Nie, bim, bam, bim, bim, bum, bam. Nie umiem mówić, okej? Odczepcie się ode mnie. Nie, jestem przegrałem. Bim, bam, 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 bim, bam, bam. Idziemy synchronicznie. Wow. To robi wrażenie. Ach, ty no gdzie oni są? A ty wsiadaj z tego czołgu, za mało jest. No tak, coś myślałem. Nie, nie rozumiem tych trybów. Jeżeli trafisz w kogoś złego, to cię przysięgam, zabiję. Dawaj po pistolet, debilku. Dobrze, masz pistolet. Pff, ten se chilluje w środku i on się nie przejmuje. No strzelaj dokładnie! Gram z debilami. Ej, ale to jest drugie wyjście. Idź, idź, idź. No debil.
Ty to ty masz farta, że ty tutaj dalej nie stałeś. To on nie może być Fa... O nie! O no, la policja! Uciekaj! No strzelaj do niej, trafnie! Tam widać moje ciało! Chwila za... Okno ten. Zamknę okno, bo tak, bo zaczyna... Nie, nie, nie. Zaczyna strasznie wiać. Żeby się wywalił. O, akurat gierka się zaczyna. sześć procent miałem i gówno. No. Dzisiaj się nie spocznę, dopóki nie stanę się morderem. Ten odcinek ma już jedenaście minut. Mm. I... No i już zaczyna padać X D. A czemu go? No. No i teraz to idź. A nie wytrzymię, widzowie. Dzieci. Witam w stacji czekania na koniec cięcia. Trzy, dwa, jeden. Sorry za głośną klawiaturę, widzowie.
Oh my God!
Jest!
Wow!
No i dobra. Ty, to git. A ty co tutaj robisz?
No. <coughs> Wojeny. O, widzowie! Fuck! Dobra, widzowie. To nie mój skin, wiem. To już chyba na tyle starczy. To już chyba na tyle z tego odcinka. Więc... Aż wypierdziu. Ja ciebie zabiję, debilu, nawet. A więc po coś, co rżysz? Więc co?